Poniedziałek 13 kwietnia, Karolina Kamińska, witam Państwa i zapraszam na Telefakty. A dziś w serwisie informacyjnym powiemy o groźnym pożarze, jaki w sobotę wybuchł przy Alei 3 Maja. Zobaczymy, jak działa i na jaką pomoc może liczyć ostrowiecka młodzież, a także przeniesiemy się do Staszowa, który obchodził jubileusz 490-lecia nadania praw miejskich.
No, można powiedzieć, że to taki średni pożar.
Na pewno oczekujemy większego zainteresowania ze strony nie tylko władz miasta, jak i ludzi.
Poważne szkody wyrządził pożar w budynku na Alei 3 Maja w Ostrowcu Świętokrzyskim. Kłęby dymu widoczne były już z dużej odległości. Tylko dzięki sprawnej akcji strażaków udało się uniknąć większych strat.
Pożar budynku przy Alei 3 Maja w Ostrowcu Świętokrzyskim wyglądał poważnie i stanowił poważne zagrożenie dla sąsiednich budynków. Zdarzenie, do którego doszło w sobotnie popołudnie, wymusiło na strażakach zaangażowanie wielu jednostek, aby nie powstały jeszcze większe straty.
Zdarzenie było na tyle duże, że istniała konieczność zadysponowania znacznych sił i środków z terenu powiatu ostrowieckiego. Łącznie zadysponowano 10 pojazdów ratowniczo-gaśniczych, 40 strażaków, ratowników zarówno z PSP, jak i OSP. Z OSP było 4 samochody, z PSP 6.
Strażacy przyznają, że była to wyjątkowo trudna akcja. Od początku kierował nią starszy brygadier Wiesław Cisek, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Problem polegał na tym, że na początku nie mogliśmy w ogóle wejść na posesję, bo były psy, więc i to bardzo agresywne, a później z kolei problem był z dostaniem się do środka na poddasze, dlatego że no, dach był cały objęty pożarem i było to właśnie, takie były problemy.
Najważniejsze zadanie, jakie postawili sobie strażacy, to minimalizowanie strat. Ryzyko rozprzestrzenienia się ognia było wysokie. W ugaszeniu pożaru pomogła lokalizacja płonącego obiektu.
Ratownicy podjęli decyzję o podaniu wody na budynki sąsiednie, tak aby je chronić przed przedostaniem się pożaru na sąsiedni właśnie budynek, który tam wiemy, że no, dużo materiału innego było zgromadzone. Na szczęście no, ta akcja udało się skutecznie przeprowadzić. Był sprawny hydrant w miejscu, w okolicy tamtego składu budowlanego, jak również wykorzystano rzekę kamienną do tego, żeby skuteczną ilość wody zapewnić.
Jeszcze w trakcie akcji zastanawiano się nad przyczyną. Nieoficjalne informacje wskazywały, że budynek mógł zapalić się od płonących w pobliżu traw. Komendant Wiesław Cisek apelował jednak o cierpliwość.
Potrzeba nam trochę czasu i żebyśmy mogli Przynajmniej podać przypuszczalną przyczynę pożaru. Trochę za wcześnie na to.
Państwowa Straż Pożarna jako taka ustala zawsze tylko wstępną, przypuszczalną przyczynę powstania zdarzenia. Na tą chwilę dowódca, który był tam obecny na miejscu zdarzenia, stwierdził, że prawdopodobną przyczyną zdarzenia jest zwarcie instalacji elektrycznej.
Strażacy są przygotowani do gaszenia podobnych pożarów. Niestety w dalszym ciągu muszą zmagać się z pożarami traw. Tym razem płonęły one obok budynku, w którym doszło do pożaru.
Tutaj zgłoszenie o tym zdarzeniu dostali strażacy, którzy akurat tankowali samochód po innym zdarzeniu, właśnie pożarze traw w okolicy tam wiaduktu przy Alei 3 Maja. Niezwłocznie udali się na miejsce zdarzenia.
Ten pożar pokazuje, jak ważne jest szybkie działanie strażaków. Niestety nadal muszą oni walczyć z pożarami traw.
Mają głowy pełne pomysłów i chęć do działania. Mowa o ostrowieckiej młodzieży. Pomocną dłoń do młodych wyciągają organizacje pozarządowe, które chcą zwrócić uwagę władz na ich inicjatywy.
Jesteśmy grupą rekonstrukcyjną.
Działającą w Ostrowcu ci młodzi ludzie wcielają się w komandosów brytyjskich. To, co robią, traktują bardzo poważnie.
Jesteśmy grupą rekonstrukcyjną wojsk brytyjskich. Odtwarzamy te właśnie jednostki z językiem angielskim, z procedurami działań, z wyglądem, zachowaniem i ze wszystkim. Jako grupa, że jest ściśle militarna i ten ma właśnie wzór, tym się właśnie zajmujemy, manewrami, strzelaniem z replik broni palnej i ze wszystkim tak naprawdę, co jest związane właśnie z tym wojskiem.
Własną grupę rekonstrukcyjną przywołującą działalność rodzimych bohaterów chcą utworzyć Mateusz, Michał i Dominik.
Ponieważ jest mało takich grup w Polsce rekonstruujących partyzantów i uważamy, że to jest dobry pomysł, a drugi taki przemawiający fakt za tym to jest to, że właśnie Ostrowiec ma taką bogatą historię partyzancką i chcielibyśmy to przedstawić właśnie, bo żywa historia jest lepiej do pokazania.
O swoich pomysłach, planach, działaniach młodzi ostrowczanie mogli opowiedzieć podczas spotkania przygotowanego z myślą o nich. Nie było to jednak spotkanie miłośników historii.
Spotkanie dyskusyjne pod przedziwnym może dla niektórych tajemniczym tytułem Kalejdoskop, tak to widzimy. Jest to spotkanie zorganizowane przez nas, Stowarzyszenie Przestrzeń Inicjatyw Społeczno-Kulturalnych, jako pewien wynik, konsekwencja udziału naszego stowarzyszenia w rocznym projekcie, a także wstąpienia do sieci Synergia. Jest to taka sieć, która powstała w Kielcach, która zrzesza młodzież aktywną z całego naszego województwa.
Spotkanie było okazją do zaprezentowania szerokiej działalności młodzieży, której nie brakuje pomysłów i umiejętności, co Martyna Cichocińska udowodniła iście hollywoodzką charakteryzacją.
Ja ogólnie się zajmuję amatorsko charakteryzacją, bawię się tym od niedawna, no i mam zamiar, no znaczy, no, <laughs> ja nie wiem, jaki mam zamiar, ale Bo to jest takie hobby po prostu. Mało jest takich osób, a fajnie, żeby coś takiego wprowadzić, bo to jest naprawdę na różne konwenty, na spotkania, na Halloweeny, na imprezy, naprawdę takie rzeczy się czasami naprawdę przydają.
Martyna, podobnie jak jej rówieśnicy, ma ogromny potencjał. Chce dzielić się z innymi swymi umiejętnościami i pomysłami. Niestety do tej pory nie miała możliwości wykorzystania swych talentów. Młodzi w mieście byli zdani sami na siebie. Teraz ma to się zmienić.
Dzisiejsze spotkanie ma na celu przede wszystkim spotkanie się młodzieży ostrowieckiej, gimnazjalistów, licealistów, osób o nietuzinkowych pasjach, zainteresowaniach, pomysłach, które wirują w ich głowach. A my jakby dzisiaj tworzymy taką przestrzeń, takie miejsce do tego spotkania. Chcemy, żeby ta młodzież mogła wydeklamować swoje zdanie, wypowiedzieć się na temat naszego miasta, na temat właśnie swoich pasji, zainteresowań i ten głos powinien właśnie dzisiaj być usłyszany przez pedagogów, decydentów, instytucje naszego miasta.
Pod wrażeniem postawy młodych ostrowczan była Barbara Zamożniewicz, rzecznik młodzieży przy Urzędzie Wojewódzkim. Przekonuje, że właśnie dzięki młodym ludziom można zmienić całe województwo.
<laughs> Cieszę się, że coraz więcej osób też zaczyna dostrzegać, że młodzi ludzie są po prostu naszym, no, nie wiem czy największym, ale na pewno jednym z największych potencjałów tego regionu. I też ostatnio dużo myślę o tym, co zrobić, bo mamy bardzo złe statystyki, ludzie emigrują, nie ma wysokiej skali urodzeń. Ja uważam, że potencjał jest w tych młodych ludziach. I jeśli ich odpowiednio przygotujemy, jeśli ich odpowiednio wesprzemy i damy im przestrzeń, to oni naprawdę mogą postawić na nogi ten region.
W Ostrowcu władze miasta otwierają się na potrzeby młodzieży. Prezydent Jarosław Górczyński chce, aby mogła się ona rozwijać. Kilka z prezentowanych inicjatyw zyskało zainteresowanie włodarza.
Dzisiaj chciałbym mieć zebraną bazę, żeby wiedzieć, w jakich obszarach i jakie pomysły są najbardziej potrzebne i na co jest największe zapotrzebowanie. Stąd zebranie tych informacji pozwoli na podjęcie decyzji, w którym kierunku i jakie kwoty. Ale uważam, że takie zadania będą realizowane. Jestem zwolennikiem, aby wciągnąć jak największą rzeszę stowarzyszeń, organizacji pozarządowych w tego typu działalności.
Zdaniem Kingi Wnuk, dyrektor niepublicznego gimnazjum imienia Stanisława Konarskiego, należy stwarzać młodym możliwość rozwoju i wsłuchiwać się w ich potrzeby. Uważa, że w tej sprawie można by wrócić do sprawdzonych rozwiązań.
Mnie osobiście bardzo zależy na tym i jakby już tą propozycję gdzieś tam przedstawiłam, żeby w Ostrowcu 1 czerwca, tak jak mamy Sejm Dzieci i Młodzieży sławny w całej Polsce, chciałabym, żeby na przykład mogła być Młodzieżowa Rada Miasta, czyli czas, kiedy będzie to taka praktyczna lekcja samorządności dla nich, możliwość jakby odnalezienia się w tych politycznych realiach Ostrowca Świętokrzyskiego, ale przede wszystkim miejsce, gdzie również będą mogli wyrazić swoje zdanie.
Młodzież miała okazję do zaprezentowania się i szansę swą wykorzystała.
Czy ktoś z Państwa jest mi w stanie zdefiniować hasło fantastyka?
Teraz czas na ruch ze strony dorosłych.
Miasto Staszów ma już 490 lat. Z tej okazji odbyły się liczne obchody. Jednym z punktów była uroczysta sesja Rady Miejskiej w Staszowie, na której m.in. przyznano odznaczenia zasłużone dla miasta. Relacja z tego wydarzenia, a także opinie mieszkańców o mieście w materiale. Staszów, miasto w województwie świętokrzyskim o powierzchni blisko 27 km2. Aktualne dane podają, że w Staszowie mieszka 15 201 mieszkańców. Ci na pytanie, jak żyje im się w Staszowie, zdania mają podzielone.
No niby dobrze, szkoły takie dosyć wykwalifikowane, nauczyciele. W wakacje to cały czas praktycznie jakieś koncerty.
Emerytom, jak mają taką przyzwoitą emeryturę, to się żyje świetnie. Jest klub 50+, jest Uniwersytet Trzeciego Wieku, jeżeli tylko ktoś chce brać udział, to jest, no i teraz będą, przyjeżdżają, prawda, występy będą, no nie narzekamy.
Tak jest, no to się na sportowo i na ludowo.
No, tak.
Także.
Jak się żyje w Staszowie?
W Staszowie? Tak powiem szczerze, bardzo ciężko.
Staszów ładnie wygląda, odbudowane wszystko, ale cóż, jak się ludziom gorzej żyje.
Ciężko się ludziom żyje, bo nie ma pracy.
Tak, nie ma pracy, małe zarobki. Wszystko wyjeżdża za granicę, bo tutaj nie ma znaleźć pracy.
W tym roku, 11 kwietnia, Staszów, miasto z długą, bogatą historią, obchodziło 490. rocznicę nadania praw miejskich. Uroczystości z tej okazji rozpoczęły się już w czwartek, 9 kwietnia, a zainicjowała je uroczysta sesja Rady Miejskiej w Staszowie.
10 lat mamy do 500-lecia, to jest też taki okres, który się musimy też przygotować, żeby to 500-lecie jakoś uczcić. Dlatego też 490-lecie, jakby początek tego dziesięciolecia najbliższego, będziemy traktować bardzo poważnie i bardzo z respektem. Będziemy chcieli właśnie rozwinąć Staszów w tym celu, żeby to tym bardziej to 500-lecie podkreślić.
Burmistrz Staszowa Leszek Kopeć dużą nadzieję upatruje w środkach unijnych, bo jak podkreśla, dzięki nim możliwy będzie rozwój gminy. Za priorytet swoich działań stawia tworzenie nowych miejsc pracy dla ludzi młodych.
Żeby tu zostały, żeby tu się miały rodziny, żeby tu miały pracę i żeby one tutaj się właśnie rozwijały na naszym terenie. I to jest przyszłością naszej miasta, czyli nowe miejsca pracy, przede wszystkim strefa gospodarcza Grzybów, którą w tej chwili właśnie rozwijamy i próbujemy ją uruchomić.
A budowa Staszowskiego Obszaru Gospodarczego Strefa A postępuje. Na tym terenie znajdzie się 16 działek inwestycyjnych z dostępem do pełnego uzbrojenia technicznego.
No i ten inkubator przedsiębiorczości, który pomoże młodym firmom się rozwijać. Będziemy chcieli im pomagać w każdym stopniu i tutaj jest najważniejszy jakby element tego rozwoju gospodarczego. Oczywiście turystyka też, będziemy też kładli nacisk tutaj na środki unijne, żeby pozyskać na rozwój, poprawę jakby estetyki naszych terenów.
W planach jest m.in. modernizacja Golejowa, kąpieliska w powiecie staszowskim. Jednym z punktów uroczystej sesji Rady Miejskiej z okazji 490. rocznicy nadania praw miejskich dla Staszowa było wręczenie odznak okolicznościowych zasłużony dla miasta. Odznaczenia otrzymali byli samorządowcy, nauczyciele i przedsiębiorcy, ludzie, którzy przyczynili się i przyczyniają do rozwoju Staszowa.
Jest naprawdę wielkim zaszczytem Docenienia mojej pracy i pracy ludzi, z którymi pracowałem przez wiele lat. Jestem już od 9 lat na emeryturze. Tym bardziej jest to wielkim zaszczytem, że obecne władze pamiętają i wracają do tego, co było dobre, co było pomyślne, co było pozytywne.
Jest to dla mnie wielkie wyróżnienie. Będę dążył swoją działalnością do dobra dla mieszkańców Staszowa. Uprzejmie dziękuję za życzliwość oraz pomocną atmosferę przy moich działaniach, moich planach, jakie zamierzam w Staszowie tu realizować. A co zapewniam? I zapewniam, że one będą służyć mieszkańcom miasta Staszów.
Planów odnośnie nowych inwestycji i rozwoju miasta jest dużo, oby udało je się zrealizować do kolejnego ważnego jubileuszu, 500. rocznicy nadania praw miejskich dla Staszowa, a wszystko dla dobra mieszkańców, aby w Staszowie żyło im się jeszcze lepiej. Z repertuarem Sztukmistrz śpiewa w Ostrowcu wystąpił Jan Kondrak. Autor, kompozytor i wykonawca piosenek bardzo znany jest zwłaszcza we wschodniej części kraju. W swoim dorobku ma współpracę z takimi twórcami jak na przykład Włodek Pawlik. Był to drugi koncert z cyklu Z perspektywy bardów.
Ponad 30 lat na scenie, wydane 4 pozycje fonograficzne z własnymi tekstami, zwycięstwa w ogólnopolskich konkursach, także w Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Jan Kondrak, kompozytor i autor tekstów, wystąpił w Ostrowcu z programem Sztukmistrz śpiewa.
Rzecz jest grana w Teatrze Starym w Lublinie, ciągle jest na afiszu. Grywam to też gościnnie w innych teatrach, ale najbardziej lubię to wywozić gdzieś w Polskę, w teren, bo zabawa jest najlepsza z zaskoczenia.
Artysta w utworach wybranych do tego programu inspirację czerpie z muzyki żydowskiej. Sam mówi, że nawiązuje szczególnie do Hasydów, Żydów kresowych, z racji tego, że z Kresów właśnie pochodzi. Korzysta także z tekstów polskich poetów, np. Edwarda Stachury, od wielu lat związany z Lubelską Federacją Bardów, z którą wydał 9 płyt.
Bo się wywodzę z takiej piwnicy artystycznej, którą założyliśmy z kolegami, którzy mają podobny profil psychofizyczny. Założyliśmy piwnicę artystyczną, nazwaliśmy to Lubelska Federacja Bardów. Na nasz koncert ostatni przyszło prawie 1000 osób w Lublinie, kupując bilety za ciężkie pieniądze.
Według Jana Kondraka nieuniknione jest czerpanie inspiracji z innych artystów, np. poetów. Dla niego źródłem natchnienia często stają się różne dziedziny sztuki.
Mnie na przykład bardzo inspirują malarze współcześni i rozmowy z nimi. No nie tyle ich dzieła, których najczęściej nie rozumiem, tylko wrażeniowo odbieram, ale rozmowy z nimi, ich przemyślenia.
Jan Kondrak znany jest przede wszystkim we wschodniej części naszego kraju, ale podczas koncertów można było usłyszeć go w całej Polsce i za granicą, np. w Austrii, Irlandii, Anglii, Bułgarii czy na Białorusi lub Ukrainie.
Jadę niemal prosto z Opery Podlaskiej, największego budynku operowego w tej chwili.
Tam grałem, a teraz jestem w Ostrowcu Świętokrzyskim. Po prostu taki los, tak to jest i tak ma być.
Każda duża burza kończy się ulewą, czasem może nawet skończyć się potopem. Jeśli się obawiasz, z ciszyną idź nad sobą, albo ze mną spróbuj.
My mamy publiczność, jest jej dużo. Wystarczy tylko do niej dotrzeć i zaproponować coś.
Jego występy cechuje dążenie do interakcji ze słuchaczami. W większości piosenek stosuje zaśpiewy, do których powtarzania zachęca publiczność.
Mamy dotrzeć bezpośrednio do widza. Ja bardzo często gram bez nagłośnienia. Podchodzę do ludzi. Czyli to jest bardzo starożytny sposób uprawiania muzyki śpiewaków ludowych, śpiewaków weselnych, bardów wędrownych, którzy od karczmy do karczmy chodzili.
Według artysty bardowanie to forma twórczości, która od wieków nie uległa znaczącej przemianie.
Mamy lepsze instrumenty niż oni mieli i nie rzucają nam kości do ogryzienia, tylko podają eleganckie kotlety do zjedzenia. Ale to tylko wtedy, kiedy śpiewamy odpowiednio smutno. Bo w Polsce trzeba śpiewać odpowiednio smutno.
Jan Kondrak gościł w Ostrowcu w ramach cyklu koncertów z perspektywy bardów.
I pozazdrości ptak tego, co w duszy ci gra, a deszcz, jeśli już, to będzie padał do nóg, nim przyjdziesz pokłon złóż, jak ekstatyczny dreszcz.
W Telefaktach to już wszystko. Ja dziękuję za uwagę, życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia jutro o 17:30.